Szukasz bezpiecznego i sprawdzonego auta z gwarancją dla swojej rodziny i do swojej firmy? Zależy Ci na czasie i fachowej obsłudze? Zapraszamy do eurosamochody kropka p l, jednego z największych salonów aut używanych w Polsce. Mieścimy się w Warszawie przy ulicy Wał Miedzeszyński sto siedemnaście. Tylko u nas w jednym miejscu wybierzesz swoje wymarzone auto z ponad pięciuset aut krajowych dostępnych od ręki. Odkupimy też Twoje stare auto za gotówkę. Gwarantujemy bezpieczeństwo zakupu, sprawdzenie auta przed zakupem, bezwypadkowość oraz dwunastomiesięczną gwarancję techniczną bez limitu kilometrów na zakupione u nas pojazdy. Jeśli zależy Ci na czasie, w trzydzieści minut uzyskasz decyzję kredytową lub leasingową na zakup Twojego nowego auta przy wkładzie własnym zero procent. Nie zwlekaj i odwiedź nas już dziś. Jesteśmy do Państwa dyspozycji siedem dni w tygodniu. Więcej informacji dotyczących proponowanych przez nas aut znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka eurosamochody kropka p l oraz naszych mediach społecznościowych. Zapraszamy!